Witam wszystkich miłośników gry Minecraft. Chcę wam zaprezentować mój pierwszy poradnik, który nosi nazwę Wygraj. Okej, zaczynajmy od stworzenia nowego świata. Na pierwszy rzut ukazuje, oka ukazuje nam się wspaniały świat Minecraft. Wiem, wiem, grafika nie jest jak w Black Ops czy Crysis dwa, ale ta gra ma w sobie to coś. Gdy spojrzymy w górę, ujrzymy słońce. Do, dopóki ono jest, wszystko jest w porządku, lecz gdy zajdzie, robi się dosyć niefajnie. W nocy wychodzą różnego rodzaju moby. Różnego rodzaju, takie jak creepery, zombie, łuczniki, pająki, które mają jedyny cel – zabić nas. Na pierwszy plan musimy postawić sobie zdobycie drewna oraz wybudowanie domu. Ok. Obejmijmy na cel jakieś, jakieś drzewo. W grze występują także takie zwierzęta jak kaczki, yy, kury, yy, przepraszam, przepraszam, nie kury, yy, krowy, yy, świnie i owce. Ok, rąbiemy drzewo. Aby rąbać drzewo, trzeba podejść i trzymać lewy przycisk myszy. Jak widać, rąbanie ręką trochę nam to zajmuje. Oj. Ok, narąbałem trochę na zapas. Tak, teraz może znajdziemy jakąś dobre miejsce na naszą kryjówkę. Jak widzimy, słońce zaraz zachodzi, więc nie mamy zbyt dużo czasu. Ok, zróbmy ją może tutaj. Myślę, że to będzie dobre miejsce. Wielkość wejścia zrobię na dwie kratki. Tutaj trochę powiększę, żeby trochę więcej swobody. Ok. Teraz przeróbmy te drzewo na deski. Jak widzimy, z jednego kawałka drzewa wychodzą cztery deski. Prawym przyciskiem myszy lub lewym kumulujemy to wszystko.
A naciskając prawy przycisk myszy rozdzielamy to na równą połowę. Ok. Yy, używając desek, yy, kładąc je w ten sposób, możemy zrobić crafting table. Czyli po prostu crafting powiększony o trzy kratki, czy są trzy szerokości, trzy długości. Ok, postawię sobie to w domu od razu. Naciskając prawym przyciskiem myszy, prawym przycis-, przyciskiem myszy wyświetla nam się crafting. Ok, kładąc deski w ten sposób, wytwarza nam się patyki. Patyki są przydatne do zrobienia takich, takich narzędzi jak kilof, miecz, siekiera, yy, i oczywiście, przepraszam za mój blok i łopata, o. Ok, ustawmy patyki w ten sposób, a drzewa, a deski w ten. Ok, otrzymaliśmy kilof. Szybko się pośpieszę, bo widziałem gdzieś tutaj chyba węgiel. Przyda nam się. Tak, jest węgiel. Szybko, szybko. Jest. Niestety mamy tylko dwa węgle. No. Musi nam to na razie wystarczyć. Muszę szybko wejść do domu, gdzie zaraz wyjdą creepery. <clears throat> Okej. Zróbmy może drzwi w ten sposób. Okej. I w ten sposób robimy flary. Niestety mam tylko dwa węgly, węgle i niestety mi wyszło tylko osiem. Okej, mniej więcej jest. Okej, mamy kilo, więc do roboty. Musimy trochę tą chałupkę powiększyć. Pokażę wam, co można zrobić z kamienia. Oraz pokażę wam wszystkie przyrządy. Okej.
Kładąc patyki, patyki w ten sposób i ustawiając deski w ten, wychodzi nam łopata. Ustawiając w ten sposób, wychodzi nam siekiera. Ustawiając w ten sposób, wychodzi nam kilof. A ustawiając w ten sposób, wychodzi nam motyka. A w ten sposób wychodzi nam miecz. Można również zrobić to samo, używając kamienia. Jak zaraz zauważymy, porównamy, ten o wiele szybciej niszczy kamień. W ten sposób można zrobić piec. Piec jest używany przede wszystkim do wytopu, na przykład w ten sposób. Zaraz ujrzymy. Wezmę na porównanie. Tak wygląda kamień, a tak wygląda skała. Jak zobaczymy. O. Jest różnica, prawda? Ok, zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Jest to mój pierwszy tutorial, więc proszę o wyrozumiałość. Yy. No i nic, dziękuję za uwagę. Cześć.